Cześć, z tej strony Karmena i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na moje plany czytelnicze na sierpień. Na sierpień, w którym planuję czytać dużo. Może z tego T B R-u tak wynikać nie będzie, bo będzie to raczej standardowy T B R, ale właśnie zaczynam dwutygodniowy urlop, więc no naprawdę zamierzam trochę podgonić tutaj czytelniczo, bo w lipcu, tak szczerze mówiąc, czytelniczo było słabo. Miałam jakieś lekkie zastoje, nie za bardzo chciało mi się czytać, co zresztą będziecie widzieli w przyszłotygodniowym podsumowaniu miesiąca. Tym razem plany czytelnicze na najbliższy miesiąc. No i standardowo ten T B R będzie miał kilka segmentów. Zaczniemy sobie od książek do bingo na sierpień. Bingo na sierpień ma motyw niebo, słońce, chmury. Ja przez pewien moment w ogóle zapomniałam o tym temacie i cały czas jakoś sobie ubzdurałam w głowie, że to ma być niebo, słońce, gwiazdy, a jednak tam są chmury, a nie gwiazdy, więc niebo, słońce, chmury, wszystko co związane z tym, co widzimy powiedzmy na dziennym niebie. I mam trzy książki, każda z innym elementem tego, tego bingo, więc zaczniemy sobie od Miasta w chmurach. Miasto w chmurach jest książką, która na mojej półce leży już, nie wiem, z ponad rok bym powiedziała, jak nie dwa lata, bo ostatnio czasoprzestrzeń mi się trochę zakrzywiła i mam wrażenie, że rzeczy, które działy się dawno temu, działy się tak naprawdę niedawno. Czas zaczął lecieć mi jakoś tak dziwnie szybko. Miasto w chmurach, ja pamiętam, że kiedyś było w podsumowaniu rocznym u Diany z Bardziej lubię książki niż ludzi jako jedna z najlepszych książek, jaką przeczytała w danym roku. Ja się nią zainteresowałam i uznałam, że to może być coś ciekawego. Trochę mi tutaj pachnie Atlasem chmur, tak szczerze mówiąc, bo Atlas chmur też miał motyw kilku postaci, bo tutaj właśnie mamy kilka postaci żyjących w różnych czasach. Mamy przeszłość, mamy teraźniejszość i mamy jakąś, nie wiem czy bardzo odległą, ale przyszłość. I te wszystkie historie tych ludzi łączy historia książki, pewnej książki człowieka, który chciałby zostać ptakiem, żeby polecieć właśnie do tego tytułowego miasta w chmurach. No i w każdej tej historii bohaterowie właśnie na ten tekst się e, natykają w jakiś sposób, więc to jest jeden punkt wspólny. Może będzie więcej, zobaczymy. Książka o książkach tak naprawdę i słyszałam, że no to jest dla każdego książkoholika must read, więc jak najbardziej mi tutaj pasuje pod moje bingo. Następnie wreszcie może wrócę do Asimowa, bo kolejną częścią e, cyklu Roboty, który rozpoczęłam i przeczytałam na razie dwa tomy, jest część pod tytułem Nagie Słońce, więc idealnie pasuje. Jest króciutka. Ja ją już chyba kiedyś pokazywałam na jakimś T B R-ze i się za nią wtedy nie zabrałam, więc teraz mam nadzieję wreszcie się za nią zabrać. Kolejna część przygód detektywa w takim świecie robotów. No fantastyczny jest to świat. Jest to właśnie taka historia kryminalna, ale science fiction kryminalna, więc idealne połączenie dla mnie. No i jeszcze zostało nam niebo i mam tutaj Pod cukrowym niebem, czyli tom trzeci i czwarty Zbłąkanych dzieci, bo szczerze mówiąc, tak jak na Lubimy Czytać jest ta seria nazwana właśnie Wayward Children, Czyli tak jak po angielsku, tak tutaj mamy na okładce napisane, że to jest tom trzeci i czwarty cyklu Zbłąkane Dzieci. Więc wreszcie się dowiedziałam, jak ten cykl nazywa się po polsku. Zbłąkane Dzieci. O tomie trzecim i czwartym nie wiem za wiele. Pewnie mamy tutaj historię innych dzieci. W pierwszych dwóch tomach mieliśmy osobne takie jakby historie różnych dzieci, więc tutaj mam nadzieję, że będzie tak samo i poznamy kolejne światy, do których te dzieci z tych historii trafiają. Pierwsze dwa tomy były bardzo ciekawe, więc tutaj również mam nadzieję, że będzie dobrze. Jest to też krótka historia, więc nie powinno mi to sprawić problemu, szczególnie pod kątem tego sierpniowego urlopu. I jeszcze jedną książkę wyczaiłam do tego bingo, której nie mam fizycznie i są to Inne Nieba. Jest to zbiór opowiadań dwunastu polskich autorek, które bazowały te opowiadania na podstawie obrazów Jakuba Różalskiego. Jak to z opowiadaniami bywa, nie ma ta książka, ten zbiór za dobrych opinii, ale ja myślę, że to może być coś ciekawego. Czaiłam się na przeczytanie jej już od jakiegoś czasu, więc myślę, że sobie rozpocznę. Mamy tam chyba Jadowską, Kańtoch, Kubasiewicz, o ile się nie mylę teraz, no i jeszcze kilka innych, dwanaście w sumie polskich autorek właśnie stworzyło opowiadania do tego zbioru. I ja czasem takie opowiadania lubię przeczytać, bo jest to taka krótsza forma, która trochę napędza moje czytanie ostatecznie i czuję, że czytam dużo, bo ostatecznie kończę kilka różnych opowiadań, tak jakby w mojej głowie kilka różnych tekstów, więc to też jest dobre na wyjście z zastoju czytelniczego, przynajmniej u mnie, więc to sobie też wrzucam tutaj na taki mój T B R dodatkowy, powiedzmy, pod to bingo. A teraz segment książek pozabingowych. Może rozpoczniemy od książki, którą zdecydowałam się przeczytać po mailu od autorki. Autorka sama do mnie napisała e, z propozycją po prostu, czy nie chciałabym e, spojrzeć, e, przeczytać jej książki, nad którą pracowała dziesięć lub nawet dwadzieścia lat. E, więc to już mnie zachęciło, bo jeżeli ktoś wkłada tyle czasu i myśli nad jakimś pomysłem dość długo, to ten pomysł powinien być dopracowany. I w mojej głowie już to podbiło trochę poprzeczkę, więc już w tym momencie postanowiłam, że może spróbuję. A jak przeczytałam, że autorka sama porównuje książkę pod pewnymi względami do Pana Lodowego Ogrodu i Pieśni Lodu i Ognia, no to pomyślałam sobie, że poprzeczka jest bardzo wysoka, ale okej, skoro autorka sobie tak chce tę poprzeczkę zawyżyć, no to ja podejmę rękawicę i przeczytam. Jest to powieść fantasy, jest to cykl czternaście i pierwszy tom nazywa się Królestwo za Kryształ.
I cała historia niby z samego opisu wygląda tak dość standardowo. Mamy świat, w którym powstało kiedyś dwanaście kryształów. Nie, przepraszam, trzynaście potężnych kryształów, tak sobie sprawdziłam, bo dwanaście to było czarodziejów, którzy stworzyli te kryształy. I one mają chronić pewne królestwo, a to królestwo zaczyna być atakowane przez barbarzyńców. I ci barbarzyńcy nacierają na tę krainę i na razie opór stawiają elfy, więc już wiemy, że mamy też tutaj wrzucone te rasy fantastyczne. Ja uwielbiam takie epic fantasy, gdzie jest wiele krain, wiele ras i tak naprawdę wiele historii, które na początku może się ze sobą nie łączą i gdzieś tam dopiero później zaczynamy widzieć te powiązania między, między bohaterami, między różnymi historiami. Mam, tak jak mówię, wysokie oczekiwania co do tej książki, więc zobaczymy. E, zabieram się za ten pierwszy tom już niedługo i dam Wam znać, jak mi się podobało. Oczywiście w podsumowaniu miesiąca, to pewnie za miesiąc, e, ale no brzmi dobrze. I kolejną książką, którą postanowiłam przeczytać po jednym komentarzu, e, gdzieś tam sobie dawno, dawno temu dodałam tę książkę do zakładek, e, ale jakoś tak no nigdy nie miałam czasu na jej przeczytanie, no a teraz ze względu na to, że tego <laughs> czasu mam trochę więcej, no to postanowiłam wreszcie się za nią zabrać i jest to Krańcowo i to jest również debiut e, polskiego autora. E, Tym razem świat jest osadzony w postapokaliptycznej polskiej miejscowości. Może być strasznie, bo w opisie widziałam nawet porównanie do The Walking Dead, e, serialu, którego ja no, nie potrafię obejrzeć, bo jest dla mnie niestety zbyt straszny, więc jeżeli będzie niestety to nie do przejścia dla mnie, no to porzucę e, tę historię, ale czytałam bardzo dobre opinie o tej książce, że naprawdę jest dobrze. Więc ja chcę tutaj też dawać szansę tym polskim autorom, bo czuję, że zazwyczaj czytam te dość popularne nawet powieści, te wszystkie książki, na które jest wielki szał wszędzie, a te trochę mniej znane książki, szczególnie właśnie polskich autorów, mi gdzieś tam umykają, więc tym razem daję szansę tutaj dwóm polskim debiutantom, więc zobaczmy, jak to będzie. No a teraz książki trochę bardziej znane i myślę, że wiele z Was pamięta, jak czytałam pierwszą książkę tej autorki. Nie wiem, czy pierwszą ogólnie tej autorki, ale pierwszą w mojej czytelniczej przygodzie z nią. Nie to miejsce, nie ten czas. I teraz wyszła nowa książka spod jej pióra, czyli To tylko kolejna zaginiona. Tym razem mamy historię dziewczyny, która znika w jakimś ślepym zaułku. No i historia tak naprawdę chyba pani detektyw, która no, stara się rozwikłać tę zagadkę. Nie brzmi to jakoś szałowo, ale chcę dać szansę po tym, jak ta poprzednia książka naprawdę mnie mega wciągnęła i nie potrafiłam się od niej oderwać. I tutaj też czytałam takie opinie, że też jest tak samo wciągająca. Nie wiem, czy będzie tutaj wątek jakiś fantastyczny, wątek science fiction jak w poprzednim tytule. Może być, bo dziewczyna ginie w ślepym zaułku, więc może gdzieś się przeniosła. To jest tylko takie moje dociekanie. A może to będzie jakiś standardowy thriller i porywacz, który po prostu porwał tę dziewczynę.
No zobaczymy. W każdym razie tutaj też mam dość wysokie oczekiwania co do tej książki. I mam tutaj jeszcze Gorejącą Gwiazdę, którą na początku chciałam sobie wrzucić do książek do bingo, ale oczywiście no bingo to nie gwiazdy, tylko chmury, jak już wiemy. A Gorejąca Gwiazda mimo wszystko zostaje na moim T B R-ze, bo chcę te wszystkie moje serie porozpoczynane, gdzie wyszedł kolejny tom, podokańczać bądź ponadrabiać, żebym była na bieżąco. Gorejąca Gwiazda wreszcie u mnie, więc no zobaczymy, jak wyglądają dalsze losy bohaterów Czarnego Słońca. Czarne Słońce już mi się trochę zatarło niestety w pamięci, bo już trochę czasu jednak minęło od jego przeczytania, ale wiem, że tam się to tak urwało, że ja wtedy wiedziałam, że muszę przeczytać drugi tom, żeby wiedzieć, czy tak naprawdę podoba mi się ta historia, czy nie. Bo pierwszy był taki bardzo interesujący, ale momentami moim zdaniem nudnawy. No i zobaczymy, czy drugi tom pociągnie to w lepszą czy gorszą stronę, bo niektórzy bohaterowie bardziej mnie do siebie przekonywali, a inni mniej. I jeszcze książka, którą właściwie już rozpoczęłam, jest to Królewski Skrytobójca, czyli drugi tom ucznia skrytobójcy, wspaniałej serii, którą przeczytałam <laughs> dzięki polecajkom od Was, bo wylosowałam ją w moim T B R-ze na lipiec. Właśnie wśród tych polecajek od Was było bardzo, ale to bardzo dużo dobrych książek, o czym będzie w wrap-upie w przyszłym tygodniu. No i właśnie tak bardzo mi się spodobał e, Uczeń Skrytobójcy, że już rozpoczęłam drugi tom, więc zamierzam go kontynuować i skończyć w sierpniu. Może też zabiorę się od razu za trzeci, żeby tak pociągnąć całą serię naraz, chociaż jedną, <laughs> żebym tak zrobiła. No i jak już jesteśmy przy tych książkach z poleceniami od Was, no to zostały mi jeszcze Magiczne Lata. Ta książka została wylosowana jako szósta, więc jeszcze jej po prostu nie zdążyłam rozpocząć. Wszystkie pięć pozostałych rozpoczęłam, niektóre zakończyłam, jedną Z D N F-owałam i jestem w trakcie Egipcjanina Sinue. I tak naprawdę Egipcjanin Sinue też powinien być we wrap-upie sierpnia, bo jeszcze go muszę dokończyć. A Magiczne Lata jeszcze totalnie przede mną, jeszcze nawet nie odpakowałam z folii tej książki. Tutaj słyszałam bardzo dużo zachęt i pozytywnych opinii od Was, jak widzieliście, że wylosowałam tę książkę. No i to podwyższyło moje <laughs> oczekiwania dość mocno co do tej książki. I tutaj tak naprawdę mamy podszyty nutką grozy kryminał, ale nie tylko wedle tego opisu. Nie chcę się za bardzo tutaj wdawać w ten opis. Ja kupiłam tę książkę po prostu, bo nie było jej na Legimi i tak ją przeczytam, bo jest to jedno z poleceń od Was. No i liczę na kolejną pięciogwiazdkową pozycję. I tak naprawdę, ze względu na to, że mam tylko do dokończenia Egipcjanina Sinue i te Magiczne Lata z polecajek od Was, to dolosuję sobie jeszcze kilka książek, żeby mieć w zapasie coś do czytania właśnie z tych poleceń waszych. No i mam tutaj koło siebie mój pojemnik z tymi karteczkami, więc dolosuję sobie chyba jeszcze dwie bądź trzy książki. Zobaczymy, jakie książki wylosuję na początku. No i tak jak mówiłam, mam tutaj koło siebie pojemnik, w którym powinno być na ten moment dziewięćdziesiąt Cztery karteczki, bo sześć wylosowałam w poprzednim filmie, w poprzednim T B R-ze na lipiec, więc losujemy. Zobaczymy, co tym razem mi się uda wylosować. No, ostatnie losowanie było naprawdę bardzo dobre, więc no nie liczę na to, że będzie aż tak dobrze tym razem, bo jednak no, są tutaj niektóre książki, które no nie do końca chcę przeczytać. No ale zobaczmy. Tym razem wylosowałam Wichrowe Wzgórza. Nie wiem, czy będę Wam pokazywała te karteczki, bo ostatnio jak tak starałam się pokazać, to tam i tak e, aparat nie potrafił e, Wam pokazać, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie. Mamy Wichrowe Wzgórza jako pierwszą książkę. Wichrowe Wzgórza ja kiedyś w liceum chyba czytałam, ale chyba nigdy ich nie doczytałam do końca. Jakoś tak zawsze zatrzymywałam się w połowie tej książki i, i nie wiem czemu nie potrafiłam jej dokończyć. I mam ją chyba jeszcze nawet na półce z takiej właśnie tej wersji, którą miałam w liceum. Chyba nawet to jest jakaś wersja z opracowaniem i w tej wersji może nawet ją będę czytała, więc fajne nawet losowanie. Nie najgorsze. I od razu wylosowałam drugą karteczkę, mam ją, mam ją tutaj przy sobie. Jest to, słuchajcie, coś, co w sumie nie wiem, co to jest. To jest Wszystko pochłonie morze. I wydaje mi się, że jest to jakaś książka fantastyczna, z tego co kojarzę, polskiej autorki. Ale to jest taki strzał, wiecie, na sześćdziesiąt procent. Nie jestem pewna. Tutaj macie oczywiście okładkę. Więc to jest taki strzał w sumie w niewiadomą, bo nie wiem, czy ta książka może mi się spodobać, czy nie. I w tym momencie miałabym Egipcjanina Sinue, Magiczne lata, Wichrowe Wzgórza, no i e, Wszystko pochłonie morze. Więc dobra, wylosuję jeszcze jedną, żeby mieć jednak ten zapas, bo czasem te książki jednak dobrze mi idą od Was, więc zobaczymy, co tutaj jeszcze udało mi się wylosować. O, to chyba jest za to jedna z tych cięższych książek, czyli Podziemie Pamięci. Tak mi się przynajmniej kojarzy, że Podziemie Pamięci no, jest jedną z y, tych niefantastycznych książek na, na tej liście, ale też nie jestem co do tego w stu procentach przekonana, więc tym razem mamy takie losowanie mniej oczywistych wyborów dla mnie, mniej znanych mi książek przede wszystkim. No i zobaczymy, jak to tym razem wyjdzie. No oczywiście o wszystkich moich opiniach będziecie mogli usłyszeć w podsumowaniu sierpnia, jeżeli uda mi się je przeczytać. No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać, jakie są wasze plany czytelnicze na sierpień, a ja już uciekam i życzę wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!